Halo, halo moi drodzy, dzień dobry. Spieszę do Was z radosną wieścią. Otóż na mojej stronie internetowej istnieje taki sprytny program ćwiczeń, nazywa się Autokorektywa na Kanarach, dzieła zebrane, w ramach którego już w tej chwili macie dostęp bezterminowy i nielimitowany do 6 programów ćwiczeń, do 6 kursów. Co więcej, każdy kolejny kurs, który zostanie opublikowany w ramach tego cyklu Autokorektywa na Kanarach, również będzie dla Was dostępny. W związku z tym teraz, inwestując w dostęp do tych kursów i wszystkich kolejnych, możecie ćwiczyć z 6 programami różnych zajęć. Są tam zajęcia o postawie i oddechu, poza tym testy posturalne, ćwiczenia o stopach, 2 kursy o miednicy, mobilizacja na krześle i na macie. Poza tym mamy już gotowy i również do wzięcia kurs stabilizacji kręgosłupa z drążkiem, a w produkcji już wkrótce w ramach tego cyklu pojawią się pierwsze zajęcia o mobilizacji barków, również z krzesłem, a potem będą kolejne z podłogą, ścianą i tym podobne. Zatem, moi drodzy, polecam serdecznie. Autokorektywa na Kanarach, dzieła zebrane, to taki kurs abonament, płacicie jeden raz teraz, do końca tygodnia promocja 390 zł, a później dostęp macie do wszystkich aktualnych kursów zawartych w tym programie i do wszystkich kolejnych, które w ramach tego programu nagram i zamieszczę. W związku z tym polecam, pozdrawiam słonecznie z Maspalomas.